Dzisiaj byłem, składaliśmy pismo dotyczące tych tak zwanych uchodźców, którzy są w większości niczym innym jak imigracją zarobkową.
A skąd pan to wie?
Proszę pani, no domyślam się, widząc zdrowych chłopów, 75% to są zdrowi mężczyźni, kobiety i dzieci zostały na terenach objętych działalnością wojną.
Bo najłatwiej uciec sprawnemu mężczyźnie niż kobiecie z dziećmi.
I no błagam panią, no proszę panią, no błagam panią.
No, rzecz jasna, no, wyobraża pan sobie taką podróż?
No. No pani sobie wyobraża sytuację taką, że jest wojna, panią chłopak czy mąż zostawia i pani zostaje tutaj, a on jedzie szukać dla pani ratunku?
Ja tylko panu mówię, komu jest łatwiej uciec z Syrii ogarniętej wojną. Nie kobiecie z dziećmi, tylko dorosłemu, sprawnemu mężczyźnie.
No na pewno jest łatwiej, ale co to jest za mężczyzna?
No, to nie jest kwestia naszej rozmowy.
No ale to jeszcze to jest uchodźca, proszę pani, czy to jest imigrant?
No, skąd mam to wiedzieć? I skąd pan to wie? Czy to jest uchodźca, czy imigrant?
A skąd władza wie, że to jest na przykład, że to nie jest terrorysta?
Genotyp badamy.
No zadam pani takie samo pytanie. Na czym? Na podstawie czego? Aktu chrztu?